Witaj, młody człowieku.
Zwalaj ziom. Zwalaj ziom.
Ty nic ponie, z szacunkiem do starszego, a nie jak łachmyta.
Mordę facio yo bitches.
Zastanów się, co robisz, chłopcze, jasny gwint, zaraz zadzwonię do twego opiekuna, niech cię ukara, może to cię czegoś nauczy.
Ejsik kochanie.
A niech cię. Zaczynasz mnie denerwować, koleś. Nadchodzę, dzieciak, szykuj się.
Ale jędrna dupencja, ale se wymacam och.
Ach ty misiaczku, nie uciekaj, baby. Ja cały świat zwiedziłem, jakie ja rzeczy zobaczyłem, drogi są dwie, wybierz sam, życie ludzkie to nieustanna egzystencja ziom, ludzie trawę koszą, bo zima nadchodzi, ciężej mnie iść.
Bo mnie boli, bo mnie boli.
Z wiekiem, coraz to większy bagaż doświadczeń.
Uspokój się!
Wzbudza to we mnie agresję. Czy to już pora? Czy czas najwyższy? Och tak, kąpieli czas, woda czysta, brudna ja, Morfeuszu, już po mnie nie przyjeżdżaj, tutaj mi dobrze, och, dobrze mi, jak?